Witam. Ten film przedstawi Wam 10 faktów na temat nowego pływającego bojowego wozu piechoty Borsuk. Zapraszam do oglądania. Fakt pierwszy. Pojazd został opracowany jako następca wiekowych już BWP-1 w ramach konsorcjum na czele z Hutą Stalowa Wola. Obecnie przeprowadzane są badania prototypowe. Seryjną produkcję planuje się uruchomić w 2023 roku. Fakt drugi. Podstawowa wersja ma zostać wyposażona w bezzałogową wieżę ZSSW-30, którą zaprojektowano we współpracy z grupą WB Electronics. Wieża ta jest zdolna pracować w trybach Hunter Killer oraz Killer Killer. Jej głównym uzbrojeniem jest szybkostrzelna armata Bushmaster 2, sprężona z karabinem UKM 2000C. Z prawej strony wieży w celu likwidacji opancerzonych celów zamontowano wyrzutnię PPK Spike. ZSSW-30 opancerzono w takim samym stopniu co korpus kadłuba. Fakt trzeci. Program budowy Borsuka zainaugurowano pod koniec 2014, a realne prace rozpoczęto w 2015. Gotowy prototyp można było zaprezentować na MSPO w 2017. W tym roku powinny zakończyć się badania wstępne, a pojazd następnie zostanie przekazany do wojskowych badań kwalifikacyjnych. Fakt czwarty. Borsuk obsługiwany jest przez trzyosobową załogę oraz jest w stanie przewieźć 6 desantowców. Jest to stosunkowo lekki wóz, ważący mniej niż 25 ton, dzięki czemu spełnia stawiany przez wojsko wymóg pływalności. Fakt piąty. Co zrozumiałe, Borsuk w porównaniu do swego poprzednika BWP-1 jest dwukrotnie cięższy. Jest także o metr dłuższy, ale co też nie jest zbytnio zaletą, wyższy. Wysokie kadłuby to powszechny trend wynikający z ochrony żołnierzy desantu przed oddziaływaniem min. Fakt szósty. Polski wóz wykonany został w technologii Power Pack, co pozwala na szybką wymianę podzespołów w warunkach polowych. Borsuk będzie mógł posiadać dwie pary gąsienic, gumowo-kompozytowe, będące lekkie i stosunkowo ciche, oraz stalowe, cięższe, ale bardziej wytrzymałe. Fakt siódmy. Pojazd posiada opancerzenie boczne na poziomie Stanag 3 i przednie na poziomie Stanag 4. Zapewnia ono ochronę przed pociskami z przeciwpancernych granatników oraz improwizowanymi ładunkami wybuchowymi i minami. Fakt ósmy. W przedniej części Borsuka zamontowano przedział napędowy składający się z 700-konnego silnika MTU wraz z automatyczną skrzynią biegów Perkins X300. Najwyższa prędkość osiągnięta w trakcie badań to 80 km na godzinę. Fakt dziewiąty. Według założeń pojazdy Borsuk mają wejść na wyposażenie 16 batalionów zmechanizowanych w łącznej ilości ponad 900 sztuk, nie wliczając kilkuset wozów specjalizowanych, takich jak wozy dowodzenia, ewakuacji medycznej czy zabezpieczenia technicznego.
Fakt dziesiąty. Jeśli wszystkie badania przejdą pomyślnie, produkcję pierwszych egzemplarzy Borsuka będzie można uruchomić na przełomie 2023 a 2024 roku. Do służby w Wojsku Polskim najwcześniej weszłyby w okolicach 2024 a 2025. Zapraszam do sprawdzania pozostałych moich filmów i pisania propozycji do następnych odcinków.